Iha! Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku i to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wydamy sobie wszystkie, no prawie wszystkie, no 10 tysięcy gwiezdnych punktów. Przed chwilą mi się udało je nazbierać dzięki wbiciu 20 rangi na tutaj Barleyu. Także zapraszam was do oglądania, zostawcie łapkę w górę, a także subika za ten odcinek, ponieważ no te 10 tysięcy trochę zbierałem. Także docencie to tą łapką i subikiem. No i dobra. Od razu sobie kupujemy, jest to Mroczny Rycerz Jessie, jest to specjalny model zadymiarza, specjalny model wieżyczki, specjalny efekt, a także specjalna animacja, czyli to jest legendarna, najlepsza skórka, najdroższa, nie ma lepszej, krótka piłka, ja ją będę miał, ja ją kupuję bez żadnego gadania, proszę bardzo, mamy ją, hurra, jest, pięknie, witamy. I o to chodzi, dobra, pięknie, kupiliśmy ją, ja nie zrobiłem screena na miniaturkę, także lipa, dałem ciała, ale okej, nie martwmy się. Dobra, jeszcze odbierzmy sobie prezent za święta w Brawl Stars. 200 double tokenów, tutaj jakieś tikety darmowe. Dobra, dobra, wszystko fajnie, mam... Kurczę, kusi mnie to, mogę sobie kupić Maxa, także epickiego zadymiarza. Właśnie, właśnie, uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, uwaga, uwaga, jeszcze jedno. Wczoraj na live o godzinie 18 rozlosowaliśmy sobie Max. Zrobiłem wyniki konkursu na live. Były wyniki na Max, na dwa skiny świąteczne. Także jeśli jesteście ciekawi, czy to wy właśnie wygraliście takie skiny, zapraszam na Instagrama, ponieważ na Instagramie na mojej relacji jest pokazane, kto wczoraj wygrał dany konkurs. Także zapraszam, link w opisie. No i dobra, otwórzmy sobie jeszcze tą skrzyneczkę. Na dobry początek, trzy tikety kolejne, super, zbierajmy tikety na odcinek. No i dobra, dajcie mi Jessie. Do Jessie nie mam skin, mam na niej 500 puszek. Wow, nawet nie wiedziałem. Dobra, tak się prezentuje ten skin, tu ma taką gwiazdkę, gwiezdne przebranie, okej, no to gwiezdne przebranie to będzie gwiezdne granie, hehehe. Nie no, żartuję, ale czekajcie, Szaku, na live mogę ci pomóc wbić pucharki, okej, to mi pomożesz, byku. Zapraszam wszystkich do klanu Szaku Team, przyjmujemy od 10 tysięcy puszek, jest niby full, ale co chwilę miejsce się zwalnia, także zapraszam. Dobra, uwaga, ulepszymy sobie Jessie, czemu by nie? Mamy do niej takiego pięknego skina, ulepszmy sobie, proszę bardzo. Możemy sobie zdobyć teraz gwiezdną moc, zostało mi 5000 golda, ale sobie jeszcze nie będziemy wydawali, poczekamy, pozbieramy sobie jeszcze trochę na jakiś specjalny odcinek. Dobra, gadanie, gadanie, za dużo gadania, gramy. Uwaga, bierzemy tryb solo, starcie. Dzisiaj jest taka mapka. No nie jest taka ta mapa wspaniała, tak? Zatem no mam nadzieję, że nie spadnę z tych 500 puszek, a wręcz przeciwnie, wbiję trochę więcej. Dobra, wow! Ej, ona ma aż taką animację? Ale czad! Chłopie, nie, dobra, to wbijamy ją na 1000 puszek. Nie ma tutaj żadnej innej opcji. Ems, palwroty, byku. Byku, byku. Weź, idź stąd. Ja nie wiem, co ty tu robisz jeszcze. Dawaj, podhaczamy ją. Gonimy ją. Stój tutaj.
Właśnie, pewnie wiele osób z was teraz się pyta, czemu takie było przywitanie. Iha! Widzicie? Jakbyście byli na live'ach, to byście wiedzieli. To jest moje takie <laughs> nowe, nie wiem jak to nazwać. Mój nowy wizerunek, o tak to sobie nazwijmy. Ale nie no, zapraszam na live'y, na live'ach jest bardzo zabawnie, także dzisiaj godzina 18, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Oj, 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 oj. Nie miało być tak. Oj, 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 oj. Aj, padła, ale ja też padłem. Kurczę, piąte miejsce. Siódme! Jak tam zostały 4 drużyny? Halo! Dobra, -2, zagrajmy jeszcze raz. Ja jestem słabym. Ja gram na komputerze, przypominam. Nie oskarżajcie mnie. Na komputerze się gra bardzo ciężko. To takie celowanie, no przyznajcie mi rację, jest bardzo ciężko. Na telefonie to odrobię. Ale ten odcinek polega na tym, na ocenie tego skina. No ten skin jest po prostu przepiękny, jak on się w grze reprezentuje w ogóle. Ja te miejsca tu zajmuję, dlatego to nie ostatnie, tylko to takie, wiecie, gdzie na plus dostaję. Tylko dlatego, że no po prostu ludzie mówią, ale fajny skin, chłop musi wygrać, damy mu wygrać. Dobra, dobra, bo mnie zaraz... Nie, no wiedziałem, że mnie załapiesz! Czemu mi to robicie? Dlaczego? Patrzcie, uwaga, widzowie, to jest koniec. Nie gram Jessie na tym mapie, nie gram. Zmieniamy tryb gry. Straciłem 11 puszek. Żałosne zachowanie. Może Star Powera wydropimy? A może i nie. No to fajnie, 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 super. Świąteczny podarunek się nie nadaje, ale zbiory klejnotów jak najbardziej dadzą radę. Także zagrajmy sobie jedną gierkę, to jest ostatnia gierka. Także przypominam jeszcze łapce w górę, subiku na kanale. No i komentarz też możesz zostawić, byku, dla zasięgów. Wracamy z zasięgami, musimy to przywrócić. Bo chcę wreszcie konkursy dla was jakieś większe robić. Nie wiem, na 10 tysięcy gem, no nie no, przesadziłem. Ale na 10 tysięcy fałdolców to się robiło, ja mówię na tego. Na 2000 gemów, na 1000 gemów, o takie, wiecie, takie kiedyś było w Fortnite. Także subskrybujcie, mówcie znajomym, udostępniajcie, no i czekajcie na konkursy, niebawem się pojawią kolejne. Ej, nie no, byku, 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 no ja nie, ja tak nie mogę grać, dobra, ja Jessie nie gram na komputerze, to jest oficjalne moje postanowienie noworoczne. Ojeju, aj, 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 kurczę, blaszka. Niedobrze. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Wow, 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 ale ominąłem wszystko, widzicie? Ta Jessie smoczyca to ona jeszcze tego. Jeszcze szybkość ma na plus 10. Byku, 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 padłeś. Lećcie, dwa klejnoty na górze. O, Lemi, Lemi, byczku. Dobrze, że masz te 7, bo tak to bym krzyczał na ciebie. Wow, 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 wow. Pięknie, pięknie. Uciekaj, uciekaj. Zwijamy banderole, wygraliśmy. O to chodzi. Dobra. Uciekamy, uciekamy.
Dobra, łatwo, łatwo, byku, łatwiutko, smok porobił, Szaku pokonał Bula, Boże, piękna gierka. No widzicie, odrobiliśmy puszki chyba. Plus 8, dobra, brakują 3, nieważne, ale mordeczki, ważne, że odcinek się udał, mamy nowego skina na tym koncie, za niedługo wbijamy 12 tysięcy puszek i z tej skrzynki nam polecą dwie nowe postacie, nie ma innej opcji, albo przynajmniej jedna postać i to będzie Max albo B, ponieważ no, jak wiecie, nie chcę kupować tej oferty, chcę ją wydropić, bo nie będzie satysfakcji skupionej. Ale dobra, mordeczki, to było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, stawcie łapkę w górę, subika i pamiętajcie, 18:00 live na kanale z Brawl Stars, także zapraszam. Siemano! Iha! <laughs>